No to jeszcze jest czas zasługi zdobywać.
Skazany woźny Piździcki do raportu, myć dupę i do raportu.
Proszę się odzywać, niech pan się lepiej tam zamknie.
Wynosić się z terenu, na którym przebywacie nielegalnie i nie smrodzić, nie śmierdzić, nie otwieraj mordy, bo ci śmierdzi z pyska.
Proszę się tam zamknąć lepiej, panie Tomaszu. Proszę się zamknąć. Proszę wejść i się zamknąć tam, panie Tomaszu.
Ci z pyska. A może chcesz się ze mną popieścić? Chcesz się ze mną popieścić?
Absolutnie nie.
Chcesz się ze mną popieścić?
Uderz mnie jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy, uderzył.
A chcesz się ze mną popieścić?
Proszę dać kamerę, proszę dać kamerę.
A chcesz się ze mną popieścić?
Teraz taki mądry pan jest?
Chcesz się ze mną popieścić?
Pan opluł pana Zbigniewa.
Opluj mnie! Opluj mnie!
Pan opluł, to pan opluł.
Opluj mnie! Co śmierdzielu, ale
To pan opluł.
Niech pan nie kłamie,
śmierdzi!
A jak pan tu ma w
proszę zamknąć.
Ale śmierdzi!
środku, żebyśmy zobaczyli.
Blokujesz mi drzwi?
Próbuj coś zrobić.
Blokujesz mi wejście?
Pan uderzył.
Dlaczego mnie bijesz?
Wejście mi
Jak te
Nie, nie blokuję.
blokujesz?
salezjanie, jakie warunki panu da?
Chcę wiedzieć, dlaczego pan robi.
Brawo. Widzisz, on jest odważny.
Ale pan odważny.
Opluj mnie! Opluj mnie!
Ale pan odważny.
Opluj mnie!
Ale pan
To niech pan
Opluj mnie!
odważny.
otworzy,
Ale pan odważny.
Opluj mnie!
niech pan pokaże, jak salezjanie panu dają miejsce.
Opluj mnie, świnia! A co się tak cofasz? Tak śmierdzi od ciebie?
Nie, no proszę otworzyć.
Tak śmierdzi od ciebie?
Ja się ujmę, żeby panu dali lepsze mieszkanie.
Tak śmierdzi? A co się tak... Nie, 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 nie.
Niech pan pokaże. Bez okna pana 2 lata trzymamy.
Ale śmierdzi, pokaż, jakie masz spodnie.
Nie, szanowny panie.
Ukradłeś mi spodnie, książkę, w której było 150 zł, stare robocze buty, skarpety śmierdzące do prania.
U księdza Dawida proszę pod album szukać. Mhm. Mhm.
Wszystko mi zginęło z garażu.
I kto ukradł, proszę powiedzieć, kto ukradł?
Wszystko mi zginęło z garażu.
Kto ukradł godność tego?
Najbardziej mi szkoda tych spodni, które nosi.
Godność tego, kto ukradł?
Skazany woźny Piździcki do raportu! Woźny Piździcki do raportu!
Ale odwaga po prostu, panie Tomciu.
To oplułeś mnie, świnio! Oplułeś mnie i śmierdzi tutaj strasznie.
Odwaga, nic z tego. Nic z tego.
Skazany woźny Piździcki, czy jak mu tam, myć dupsko i do raportu.
Czyli działa jak egzorcyzm. Jak egzorcyzm działa, błogosławieństwo.
Myć się, śmierdziele. Co tam macie, stroje kobiece? Majteczki, biustonoszeczki, ecie pecie, prezerwatywki? Balonik mi oddaj. A propos, czarny balonik i spodnie. Co tam masz pod tą łachem? Co tam masz pod tą? Pokaż, wyżej, wyżej troszkę. Spodnie. Co się tak zdenerwowałeś, misio?
Mi. Co się tak krzywisz? Co się tak krzywisz, misio? Misiu, a czapeczka gdzie? Chłopczyś ci zaraz rączuszkę wsadzi tam pod sukmankę. Ząbkami ci tam pośmyrga. Fajnie będzie, nie? Paluszka włoży.
Niech pan się...
Miło. Smród straszny. Och, myślałem, że ci przyfasolę. Podejdź bliżej. Podejdź bliżej. Podejdź. Jeszcze. Jeszcze podejdź. Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze podejdź.
I co by pan chciał zrobić?
Ale ci wisi z tych z knapola.
I co by pan chciał zrobić?
Bliżej, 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 bliżej,
No już pan powiedział, że mnie chciał pan uderzyć tymi drzwiami, plunąć, no właśnie, tak?
bliżej, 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 <laughs> bliżej, bliżej.
Pan opluł pana Jakuba. Pan opluł pana Jakuba. Ale dzięki panu, panie Tomaszu, widzę, że błogosławieństwo ma moc egzorcyzmu.
Zaraz ty go oplujesz, jak ci poleci, a jeszcze ci leci, jeszcze ci leci, jeszcze tam dajesz. Jeszcze jesteś facetem, chociaż wiem, że bardzo się gniewasz, jak się do ciebie tak mówi. Facet pan nie lubisz. To już nie jesteś facetem.
Nie lubisz tylko księże.
Jednak ci na czysto to robisz, na czysto. Nie leci ci stamtąd, tak? Nie leci. To czyje nosi czasami na łbie takie białe? Czyje to jest? Czyje? Tobie do pyska on wali i tym plujesz na łeb?
Pan za te słowa pójdzie do piekła, panie Tomaszu.
<laughs> Dupsko swędzi, swędzi dupsko.
Pan pójdzie do piekła za te słowa.
Już. Że złapać z okienko się nie
Myć się częściej, bo śmierdzi strasznie. Idę ja się umyję, bo się pobrudziłem waszym smrodem, który przenika.
A pokaże pan, jak tam pan mieszka, panie Zbigniewie. To się ujmę za panem, żeby panu lokum lepsze znaleźli, z oknem przynajmniej.
Ale masz taki przenikliwy wzrok, podobam ci się, co?
Panie Tomaszu, panie
Ale tak masz we łbie, co?
Nie.
Ale bym se, nie?
Tomaszu, panie Tomaszu, panie Tomaszu, niech pan pokaże w tej komórce, jak tam pan 3 lata mieszka ze sprawą Salezjanów, co może mieć wpływ na pana zdrowie.
Nie z tym starym pierdlem, tylko z nim se, nie? Bym se, nie?
Ujmę się za panem, panie Tomaszu.
A co masz w tym worku? Już ty się nie przebierasz?
To pan mi rower wysmarował tym kabotem?
Ty już się nie przebierasz?
Nie masz, tylko proszę księdza albo proszę pana.
Nie przebierasz się? Nie przebierasz się już?
Chodziliśmy 2 razy, trzeba wracać jeszcze, niech pan popatrzy.
To już go nie kręci? Nie kręci go już? Już go nie kręci?
Trzeba wrócić.
Seks w pseudoszmacie?
To, ale to odłożę torbę.
O!
Tak.
Tak się zdenerwował, że nie zdjął szmaciny, no. Ja jestem...
Cześć Boże.
Szczęść Boże.
Niech się pan zdecyduje, komu służy. Nie możemy służyć Bogu i mamonie. Pan do piekła pójdzie, panie Marcinie, za taki alians.
O! O!
Michał.
O!
Pamiętam, szczęść Boże.
Ja widziałem wiele razy ją dupę widziałem jak on był w więzieniu, widziałem policję, wszystko ogromne.
Ale jestem ksiądz Michał, a nie Michał. Wiem. Mhm. Aha, dobrze.
Tutaj.
<laughs> Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Gdzie idziemy?
Ja idę. Udzielam jeszcze.
Zabierzcie kolegę z sobą. Nie? Nie, nie? Nie jesteście towarzyscy ani mili, nie? Nie. We dwójkę sobie pojedziecie, we dwójkę, tak?
Ja pana prosiłem, że sobie nie życzę, żeby pan na moim rowerze wieszał.
Kolega przyszedł was podziwiać, a wy co?
No, tak.
A wy co? Zostawicie kolegę. Macie go w nosie, kolegę. Macie w nosie kolegę.
Prosiłem pana, żeby pan na moim rowerze nie wieszał tych śmieci.
Ha, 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 ha. No. Good, nie?
A ty dało? A pani aktor? Tak jest? Pisał się dobrze, no?
Nie weźmiecie kolegi z sobą, nie, nie? Macie w nosie innych, nie?
Panem Bogiem.
Tak, tak, tak. A gdzie są ta torba z seks shopem? <laughs> Co? Już swędzi, już swędzi? Uważaj, bo ci wiedzie, samochód pobrudzisz. Jak ci wiedzie. <laughs> Pa, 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 pa. Aha. I wytrzeć ten trzymacz na rowery, bo żeście go uświnili czymś, jakimś szajsem.
Jak pan smaruje smarem, to pan to robi, panie Zbigniewie. Więc niech pan nie przekłamuje i niech lepiej pan wejdzie tam.
Wyczyść to, bo to twoja robota.
Nie wyczyść, tylko księże. Tylko księże.
Wyczyść to, bo to twoja robota. Zabierzcie kolegę z sobą. Czemu nie? Nie weźmiecie?
Czy pan mi rower posmarował, czy kto mi smarem?
Nie powie, nie, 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 nie weźmiemy kolegi. Nie, nie, kolega zostaje.